No i kurde, korek mi spadł. Dobra. Siemanko, witajcie, tutaj kłania się Nożycoręki. Bardzo serdecznie, bardzo gorąco. Mamy odpalone Drakensang Online, więc gramy w Drakensang Online. E, jakieś kiczowate światło tu mam, poczekajcie chwilę. Dobra. No chyba teraz będzie trochę lepiej. No, powiedzmy, że jest trochę lepiej. Dobra, zdobyliśmy sobie klucz. Mm, czyli po prostu dalej farmimy, dalej farmimy event. No tutaj Damian... <coughs> Przepraszam. Ja naprawdę bardzo dawno nie grałem w tą grę i tutaj mm, Damian, który komentuje mi filmiki, bardzo pomaga. Dziękuję mu jeszcze raz za to i pozdrawiam bardzo serdecznie. Nawet zmieniłem sobie e, prastarą wiedzę, mm, znaczy punkty prastarej wiedzy, mm, tak jak on mi polecił, więc no dziękuję. No i co, no bijemy tutaj, farmimy i dalej event. E, powiedział mi, żebym tam na górę nie wchodził, bo tam jest wejście do zamku. E, znaczy tak jakby nie wejście do zamku, tylko... Tak, tam też jest wejście do, do górnego zamku, ale powiedział, żebym farmił na razie więcej esencji. Mm, żebym farmił na razie więcej esencji i, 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 i robił misje tutaj, które są. A wtedy otworzy mi się wejście do zamku, no nie? I tam będzie boss. Więc... Fajnie. Oj. Powiedział, żebym nie dawał nic w życie, tylko... W tej prastarej wiedzy tylko dawał... Yy, mam strażnika właśnie, który mnie broni, no nie? Więc... Wszystko w damage tak naprawdę. No mag bazuje na, na damage'u, ale... Daje to nawet całkiem radę. Powiem chyba, że lepiej nawet niż, niż wcześniej, no nie? Jakieś szybciej... Szybsze jest farmienie tych stworów. Ubijanie. Ale my sobie założymy halloweenową czapeczkę. Czyli tutaj naszą... Naszą dynkę, nie? Ktoś tam na Discordzie pisze. Ojć. Dobra, jest. Um, no te kryształki zbieramy, zbieramy. One też są później no, przydatne na pewno.
Nie wiem, czy nie zmienić jeszcze jednej rzeczy i dać wszystko w atak, bo bym powiedział, że najpierw wszystko w atak, a później w kryta, no nie? Więc... <clears throat> Więc spróbujmy może tak jeszcze dać, spróbujmy. Mm. Może będzie to miało większy sens, jeszcze bardziej. Dobra, fajnie. No i teraz mamy tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt jeden, prawie, wcześniej mieliśmy tysiąc czterysta. Łatwo taki bosik. Um, dobra. Tutaj zabiliśmy tego. O! Ej, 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 otworzyło nam się, nie mieliśmy tego. Otworzyło nam się przejście tutaj. Bardzo fajnie. No to co? Wchodzimy tam, nie? Wejdziemy sobie na naszego tygrysa. Ja złapię jeszcze łyk wody. Bo coś zasycha w gardle. Spałem sobie w sumie teraz drzemkę popołudniową sobie robiłem. I no! I co tutaj mamy? Sprawdźmy, sprawdźmy. Kazał nam dropić eskę, bo bez tego nie wydropimy, nie zabijemy tego. Nie zabijemy bossa naszego. Ale tutaj się dzieje znowu. Tutaj znowu się dzieje. Aha, i my już nie możemy ich... Ich tak jakby bić, no nie? Więc my sobie weźmiemy to. My nie możemy już ich bić tutaj. Z takiej normalnej esencji w sensie, no nie? Um... Kurczę, no ja bym sobie jakoś jeszcze, na, jeszcze na dropie, w sensie... Mm, tutaj chciałem pokazać wam kolejny etap tego e, tak naprawdę eventu. Um, ale tak, będziemy sobie dropić jeszcze na pewno tą eskę. Ja będę ją sobie dropił, więc... Czekajcie, chcę sobie stanąć tutaj na sekundę. Um, coś sobie sprawdzić.
Czy możemy tak? Możemy. Co my tutaj... Yy... Ciasteczko, to jest nasza nagroda, tak. czterdzieści procent punktów twojego życia. Ale to jest chyba taka potka dniowa po prostu. A my sobie możemy jeszcze wziąć to, no nie? Aha, my sobie to zjedliśmy już teraz. Tak? Co to jest? trzydzieści procent więcej ocalonych dusz. Dobra. I tutaj mamy jeszcze coś takiego. I to nam daje życie, ale my chcemy więcej obrażeń. Na pewno nie podoba nam się ta dynia za bardzo. Dobra, mamy dwa odłamki już. Lecimy dalej, lecimy. Dobra, mamy już trzy odłamki. <clears throat> A my tutaj chyba mamy... To nam leci do tego? Nie. Nie wiem, o co z tym chodzi. To jest jakaś druga część w ogóle tego, ale... Nie, nie wiem, o co z tym chodzi, bez jaj. Dobra. No nie jest tak ciężko, nie jest. Ha. Jak dźwięk w ogóle, jak się bije te. Jakbyśmy jakąś metalową zbroję strasznie. Strasznie twardą uderzali. Fajny efekt dźwiękowy. Podoba mi się. Dobra, lecimy dalej. Mm, pójdziemy sobie tamtędy i pójdziemy sobie tak tędy. Tak zaplanowałem rozgryweczkę. Dobra. Patrz to. Luźno. Nie jest jakoś ciężko, bez kitu. Te stworki. To jakaś większa ekipka się zbiera. Łatwo, łatwo.
Kurczę, i naprawdę życia zbytnio nie upływa, no nie? Jeżeli o to chodzi. Martwiłem się jakoś, że um, Damian, który nam napisał komentarz, żeby zmienić aż tak punkty prastarej wiedzy, bo z dziesięciu ka życia zrobiło nam się prawie tylko osiem, nie? Więc no nie jest to jakoś znacznie mniej, ale bardzo znacznie, aż tak bardzo znacznie, bo tak naprawdę mogliśmy mieć tylko mniej niż pięć, mogliśmy pięć tysięcy, to wtedy już by bolało pewnie. Ale jest to, to był dobry pomysł. To był dobry pomysł. I fajnie idzie farmionko. Szkoda, że tutaj nam ta esencja w ogóle nie dropi, więc nie wiem, o co chodzi. Tutaj ktoś był. Nie, tutaj nikogo nie było, dobra. <clears throat> Cofamy się, idziemy sobie teraz tędy. Mam nadzieję, że za pierwszym razem uda nam się em, w pierwszym slocie wykonać tą misję tu. Dobra. Znaczy jak w pierwszym movemencie. Yy, ale my dalej chyba dostajemy to. Tak. Chyba tak. czterysta czterdzieści dziewięć. A, stąd przyszliśmy, dobra. Dobra, teraz zebraliśmy sobie jakiś odłamek. O, pojawił nam się ten znak zapytania tam, dobra, S. S, S, S. W ogóle jestem zdumiony, że robimy to wszystko sami, tak naprawdę. Tutaj. Nie, no niby na normalnym poziomie, ale no na jakim robić tak naprawdę, jeżeli jeszcze samemu. Ja innej opcji naprawdę, naprawdę nie widzę, no nie? Spokojna giereczka, nikomu nie przeszkadzamy, tak. Dawaj, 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 dawaj. Powiem wam, że my z tego naprawdę zadajemy dużo obrażeń, że pod, pod skillem, ze skilla, którego mam przypisane pod numerem pięć, no nie?
Dobra, fajnie. Kamień dusz, to się przyda na pewno. Teraz możemy już tam wrócić? Sobie skoczyć możemy tak? Nie, nie możemy, dobra, musimy wsiąść. Tak, to nam rośnie. Fajnie, bo sobie zapamiętałem e, liczbę. Teraz przyjedzie do mnie koleżanka w ogóle, <clears throat> która ma mi dać klucz do salonu, nie wiem o której. Ale powiedziała, że jedzie, więc jakoś niedługo możliwe. Ja sobie poza odcinkiem gdzieś po farmie jeszcze tej esencji na pewno. Um, więc będę to robił dzisiaj i dzisiaj możliwe, że coś jeszcze nagram, no nie? Tak mi się wydaje. Dobra. No powinienem siedzieć i grać tak naprawdę, no nie? Ale żeby zrobić ten cały event halloweenowy, w sensie wszystkie punkty, ale no ja nie dam rady, no kurde. Też mam tak jakby inne zajęcia poza graniem. No ale w jakimś części chciałbym, żeby mi się to udało. Na pewno będzie fajnie. <laughs> Będzie fajnie. Nie, to wejdźmy sobie tam od razu, zróbmy tutaj, e, zabijmy wszystkich, tutaj sobie przejdziemy i pójdziemy tam do góry. Tak. Aha. Tu mi się podoba soundtrack. Bardzo fajny, halloweenowy już taki bardziej. W ogóle jak jest event, to powinien być cały czas taki soundtrack jakiś halloweenowy, na przykład taki właśnie. Dobra, co my tu mamy? Walmy lutej. To jest to. <clears throat> Pójdziemy to i pójdziemy do góry. Zobaczymy, co tam, co tam za e, questik nas, na nas czeka. Dobra, ziomuś. Chodź. To o to chodziło, tak? Tak miało być?
Aha, no tak miało być, spoko, dobra. Powróć do ducha strażnika Warda, czyli tam. Dobra, no zaraz, no, no najpierw sobie sfarmimy jeszcze na pewno tutaj. Bajerę. Koks. Koks, kozak, oro. Fajne oro robimy. Szybko, szybko. Oj, co tu się dzieje? To jest bosik na pewno. Oj tak. Ajdź. Tylko niech on się nam pojawi tutaj, nie? Bo trochę ciężko go tak będzie bić. To mi się wydaje. O, jest, dobra. A! Ty suka. No i co jest? Napieprzamy ją. Ostro! Ostre oro i robimy... O nie, nie, nie. Dobra, ja chyba sobie wezmę to, tu. Ty, no ale co jest z nią? Oż ty, co jest z nim? Kto to jest? Serio? No nie, to ma tak dwa et... O kurwa, panie! To ma kilka etapów ten, kurde, byk, ty. No rzucaj te gówno swoje. O nie! Nie! Ja! Dobra, wracamy tam, no nie? Nie ma, kurde, hu. Huka na takiego, na takiego luja, ty. Dobra, no fajnie. Nie ma takiego huka, nie ma, nie ma, lecimy, lecimy, wracamy się tam, kurde.
Musimy czekać na tego strażnika, naprawdę, bo po prostu musimy czekać na tego strażnika, bo... Bo, bo to bo musimy, no. Czy ja mam pytanie takie? Dobra, nie mam pytania. Co ja zrobiłem? Chyba, żeby naprawdę tej esencji pod X, no nie? Ale boję się trochę zużyć, może nam się przydać na tak naprawdę. Nie mamy ich dużo, no. Gościu powiedział, że trochę będzie męczarnia z tym bossem pewnie. Chodź tu. Możesz ty w mordę, no. O, to już jest jej pełna wersja? Czy nie? Ja nie wiem, czy to jest jej pełna wersja? Kurwa tej gry. No dawaj, dawaj. Dobrze. Dynki jakieś biegają, ty. O fuck. O! To ona szybka jest, nie? Wiecie? Dobra. Trzeba dużo biegać, dużo biegać. Ja pamiętam, że zawsze przy takich bossach trzeba dużo biegać. Biegaj, biegaj. Rzuć jej to teraz. Wal sukę, wal sukę, dobrze, dawaj. Yes! Dało się! Ale czy coś jakiegoś unikata nam nie wypadł nam żaden unikat, szkoda. Ale dostaliśmy tutaj coś. Dwa drakeny rdzeń. Może ktoś nam powiedzieć coś, co to są te dwa drakeny rdzeń? Bo ja nie wiem totalnie, co to jest naprawdę. Dwa drakeny rdzeń. Nie wiem, co to jest. Miecz kosiarz. No, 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 no. Co? Mamy to?
Czad. Fajnie. No i dobra, elegancko, co? E, cofamy się. E, ścieżka Mrocznej Kniei, tutaj. Mamy się, opowiedz tutaj. Znajdź błędny ognik, czyli musimy stąd wyjść i wejść jeszcze raz. Na pewno, żeby zrespiły nam się... Nie musimy. Musimy iść tam. Dobra. Tutaj można wejść. No i wchodzimy tam, nie? Zobaczymy, co tam jest. To nie, nie jest tak, że już koniec, wiesz. Mordo, nagram to dla ciebie. To zostaw subskrypcję i łapkę w górę, no nie? Dobra. E... Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, że ja tutaj wszedłem. Naprawdę nie wiem. Ktoś tutaj coś pisał. Czy mi się wydawało? Wydawało mi się tak chyba. Ja naprawdę nie wiem, czy to jest dobry pomysł, że tutaj wszedłem. Yy, tylko... Hmm. No, jakby to powiedzieć. Ej, możemy go z normalnej esencji napieprzać, chłopa. I on stoi w miejscu? Bijemy, bijemy, ty. Oj. Wow, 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 wow. Ej, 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 ej. Dobra, coś tam biją chłopy nas. No. Ale chcę go bić, kurde. Co jest, nie możemy? On jest odporny jakiś. A bo mamy bitki z nimi teraz chyba, nie? Tak to działa. Że mamy z nimi sobie solo teraz. Z tymi mniejszymi. A potem będziemy mieć z nimi. Jeszcze, nie? Czy co jest? O fuck. Dobra, no. Dobra, nie wyszło to jakoś źle. Kurde, serio? Ile tu... Ja cię stary, ty.
O, broń mnie, ty, strażniku mój. Broni, dobrze. Dobra, ja na tym etapie chciałbym zakończyć ten odcinek. Za, za chwilę, za chwilę go zakończę, jak mi się uda. I nagrać po prostu następny oddzielny na, na tą mapę, bo coś czuję, że nam się tutaj zejdzie. E, trochę dłużej. O, możemy już. Dobra, uda nam się zabić tego bossa na pewno. Co jest bez kitu? Ja. Nieźle. O. Dobra, nie kończę jeszcze odcinka, nagram tutaj. No ale co jest, ziomal? Dobra, no. A nie. Dobra, no fajno. Nie jest, nie jest źle, nie jest ciężko. Dobrze, że z tej esencji możemy bić, no nie? Tak naprawdę to jest ekstra. Oj. Oj, to było mocne, to było mocne. Dobra, na tym etapie zakończę sobie ten odcinek i zaraz włączę następną część po prostu.